Cześć, tu Bartek i witam Was na kanale Nicpoń Literacki. Po dłuższej przerwie, jak to u mnie bywa niestety, biję się w pierś. Wracam na kanał, wracam z książkami, które przeczytałem przed wakacjami i w trakcie wakacji, czyli można powiedzieć z latem, i będą to moi ulubieńcy lata tego roku. Jest to 5 książek, audiobooków, z audiobookami przyjdę w osobnym odcinku, ale podzielę się z Wami z tym, co przeczytałem w papierze. Zapraszam. Jak widzicie, 5 książek, nie są one jakoś bardzo pokaźne objętościowo, ale mimo wszystko są warte uwagi, warte przeczytania. Wszystkie mi się podobały. I co, nie przedłużając, przechodzimy do filmiku. Pierwszą książką jest książka autora, którego dobrze znacie już z mojego kanału. Jest to Alain Mabanckou, Papryczka, które wydało Charakter, przekład Jacek Giszczak. Tego autora Wam już polecałem, Zwierzenia Jeżozwierza, które są fantastyczną książką, a tym razem padło na Papryczkę, tak nawet nie czytałem, o czym ona jest, ale chwyciłem, bo mi się podobał styl autora. No i nie inaczej jest tą książką, bardzo, bardzo mi się podobała, zachwycała mnie momentami. Śmiałem się, czasami zadumałem, ale o czym ona jest? Ona opowiada historię właśnie Papryczki, czyli chłopca, który mieszka w sierocińcu o bardzo nietypowym imieniu. A tym imieniem jest Chwalmy Pana, Czarny Mojżesz urodził się na ziemi przodków. Takie imię figuruje w jego akcie urodzenia. No, z wiadomych względów nikt tym imieniem się nie posługuje, po prostu Papryczka przylgnęło do niego i tak zostanie na całe jego życie. Jak już mówiłem, głównym bohaterem jest mieszkaniec sierocińca. Poznając jego losy, poznajemy również historię zmian politycznych w Kongu, ponieważ do władzy dochodzą marksiści, no i zmienia się sposób wychowywania, sposób, w jaki ludzie się zachowują. Papryczka w tej książce poznaje mnóstwo ludzi, odkrywa rolę przyjaźni, odkrywa rolę zmysłowości, pierwszej miłości, cielesności. Przyjaźni w tej książce odgrywa bardzo wielką rolę, ponieważ nasz bohater kilkukrotnie będzie musiał stanąć przed wyborem, czy wybrać przyjaźń, czy jakieś inne dobra albo niedobra. Tutaj widzę na okładce z tyłu afrykański Oliver Twist. I coś w tym jest. Jest to książka przewrotna, jest to książka bardzo zabawna momentami, z takim dość czarnym humorem.
Z takimi postaciami dość osobliwymi, ponieważ jest tutaj właścicielka domu publicznego o bardzo specyficznym pseudonimie Mama Fiat 500, czuła sprzątaczka, która powiedzmy nawet macierzyński sposób odnosi się do naszego bohatera. No a także zwariowany pracownik kostnicy ni stąd, ni zowąd się pojawia. Jest to wszystko bardzo sprawnie napisane, bardzo zabawnie, bardzo wciągająco. Ja nie mogłem się oderwać od historii Papryczki. Jest to inteligentna książka, książka, która pokazuje inną kulturę i Alain Mabanckou trafia na listę moich ulubionych, ulubionych autorów. Pamiętam, że jeszcze została wydana książka pod tytułem Kielonek, więc na nią zapoluję i zobaczymy, czy też mi się spodoba. Ja Wam bardzo, bardzo ją polecam. Jeśli lubicie takie trochę łotrzykowską książkę, taką historię o krnąbrnych chłopakach, no to powinno Wam się to spodobać. Krnąbrnych, ale z sercem. O, to jest ważne. Bardzo, bardzo fajna lektura. Tę książkę z kolei możecie kojarzyć z kanału Ani, Czytam i piszę, Kapelusz Prezydenta, Antoni Laurin, wydało wydawnictwo Nowe, a przełożyła Adriana Celińska. Ania mi podarowała tę książkę i ponieważ jest napisane tutaj pyszna paryska groteska i nagrodzony za przyjemność czytania. I ja z tym wszystkim się bardzo, bardzo, bardzo zgadzam. Od czego tu mogę zacząć? Jeśli podoba Wam się film Amelia, no to ta książka jest w podobnym klimacie, można powiedzieć. Jest ona taka bardzo czuła, pewna, taka pełna niespodziewanych zwrotów akcji, a to dlatego, że głównym bohaterem jest właśnie kapelusz prezydenta, który trafiając do przeróżnych osób sprawia, że podejmują oni dość odważne decyzje, ich życie nabiera zupełnie innego tempa, spełniają swoje marzenia, mniej lub bardziej ukryte. Jest tutaj księgowy, jest tutaj kreator perfum, czy aspirująca pisarka. No, wszystko pięknie, zgrabnie napisane, bardzo przyjemnie się czyta, na zastój czytelniczy doskonała. Można się momentami uśmiechnąć, można się czasami zastanowić, czy my podjęliśmy kiedyś jakieś no, takie decyzje, które odwracają nasze życie o 180 stopni albo prawie o 180 stopni. Książka, która wbrew pozorom nakłania do myślenia, ale także bardzo, bardzo dobrze bawi i bardzo dobrze się czyta. Nagroda za przyjemność czytania zdecydowanie zasłużona. Polecam. Z kolei ta książka Wita Szostaka, 100 dni bez słońca, wydany przez Powergraph. No ona była u mnie na półce już kilka, kilka lat, no z 8 lekko.
No ale tak ją ostatnio chwyciłem i zacząłem czytać i mi się spodobała, chociaż za pierwszym podejściem ją porzuciłem. Jest to książka z cyklu powieści akademickiej, na którą zwrócił mi uwagę Mirek z kanału Awantury Literackie i Historyczne. I bardzo polubiłem ten typ książek, które się dzieją na uniwersytetach i pokazują tam kulisy pracy życia profesorów. Oczywiście od strony fikcyjnej, nie są to reportaże, nie inaczej jest tutaj. I ta książka jest uznawana za satyrę właśnie życia uniwersyteckiego, która wyśmiewa w pewien sposób, jak działają uniwersytety, jak działają uczelnie, wymiany międzynarodowe, międzyuniwersyteckie, ponieważ główny bohater, Lesław Srebroń, no jest on tutaj takim negatywnym głównym bohaterem, który jest irytujący, przeświadczony o swojej wielkości, irytujący dupek, no na dodatek fałszywie skromny, wpada na pewnego dnia na pomysł właśnie na tym wyjeździe, że trzeba stworzyć wielką pracę na temat właśnie ocalenia cywilizacji Zachodu, gdyż uważa on, że zmierza ona ku upadkowi. No i stara się przekonać władze tego prowincjonalnego uniwersytetu na Fineganach. Ale książka jest bardzo przewrotna, bo mimo że ten bohater jest irytujący, jest, nie chcielibyście pracować z takim człowiekiem, albo nawet znać takiego człowieka, to ona hipnotyzuje, ona wciąga. No, nie mogłem się oderwać, nie mogłem porzucić tej książki tak sobie na kilka dni, bo mnie ciągnęło. Byłem ciekaw, co znowu wymyśli ten Lesław, komu znowu zajdzie za skórę. Książka, która naprawdę zostawia czytelnika z taką myślą na temat współczesnej nauki, na temat tego, czy te wymiany uniwersyteckie, czy te prace naukowe, czy one rzeczywiście są coś warte, w którą stronę to idzie i czy to jest tylko praca dla pracy. Niezwykle zabawna książka. Nie jest to komedia, bardziej taki inteligentny humor, że tak powiem. Jeśli nie czytaliście, chwyćcie po tę książkę. Tutaj kolejna książka od Ani z kanału Czytam i Piszę. Swobodne wpadanie, Katarzyna Pochmara-Balcer. Wydało Cyranka. Ania niedawno, nawet widziałem filmik, niedawno wspominała tę książkę, ją polecała. Ja też Wam ją polecam. Nie czytało mi się tej książki lekko, Bo tematyka nie jest lekka. Ojciec, który nie brał aktywnego udziału w wychowaniu córki, porzucił matkę i córkę i zjawia się ni stąd, ni zowąd już u dorosłej córki, która ma swoją rodzinę, męża, mieszka w bloku, no i pojawia się u niej pewnego dnia, no i to jej życie wywraca się do góry nogami. Książka, która momentami jest emocjonalnie bardzo ciężka. Momentami miałem wrażenie, że czytam Guguły Violetty Grzegorzewskiej, kiedy ona tutaj miała jakieś, nasza bohaterka miała wspomnienia z dzieciństwa. Takie naszły mnie skojarzenia. Książka, którą ja odbieram nieco inaczej, bo czy rzeczywiście tutaj ten ojciec jest tym najbardziej toksycznym bohaterem, czy ta córka, która, no właśnie, która pod pozorem ochrony ojca izoluje go. Mam mieszane uczucia co do oceny bohaterów, jednoznacznej oceny, bo no, ojciec nie był fair, nie jest fair wobec córki, córka wobec ojca też no, nie zachowuje się sprawiedliwie. I konsekwencje tego widać na końcowych stronach tej książki. Warta lektury, bardzo polecam Wam tę książkę. I ostatnią książką, którą spakowałem sobie na urlop i przeczytałem z ogromną przyjemnością, jest to znowu książka z Powergraphu, Radek Rak, Baśń o wężowym sercu albo Wtóre słowo o Jakubie Szeli. Książka, która zdobyła chyba Nikę. Dostałem ją w prezencie od kolegi Tomka i powiedział, spodoba ci się. No i mówię, a spodoba mi się i stała na półce kilka lat i dopiero teraz po nią chwyciłem i nie żałuję. Co to była za historia? Baśń to jest doskonałe słowo, które opisuje, jak się tę książkę czyta. Można powiedzieć baśń z elementami historycznymi, ponieważ rzecz się dzieje w czasach, kiedy Galicja, nasza polska Galicja, jest pod panowaniem Austro-Węgier, czyli połowa XIX wieku, kiedy chłopi są pod butem pańszczyźnianym, no i muszą ulegać kaprysom swoich panów. Nasz główny bohater Jakub Szela właśnie takim chłopem pańszczyźnianym jest, parobkiem, który doświadcza no, więcej złego niż dobrego od swojego pana i pewnego razu marzy mu się, aby właśnie zostać takim panem.
Ale nie dlatego, żeby mieć władzę, tylko dlatego, żeby zdobyć miłość swojego życia. Książka, która wciąga, która jak bluszcz oplata i nie chce puścić. Tutaj w posłowiu tej książki doktora Arkadiusza S. Więcha, czyli doktora, historyk, archiwista, adiunkt w Instytucie Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, zajmuje się historyczną, społeczną XIX i XX wieku, historią Galicji i tak dalej. W posłowiu jest napisane, jak to życie wyglądało. Jest to książka na poły historyczna, na poły fantastyczna, ponieważ Radek Rak wplótł w dzieje historyczne elementy fantastyczne, elementy baśniowe, takie wykreowane właśnie ten świat węży, podziemny świat węży, który rządzi się swoimi prawami, który ma także wpływ na życie ludzi na powierzchni, na to, jak oni się zachowują, jakie oni decyzje podejmują. No, niesamowite. Jest to książka pełna magicznych mocy, można powiedzieć, ale niech to was nie odstrasza, jeśli słyszycie takie już wyświechtane trochę frazy, realizm magiczny, bla, bla, bla. Nie, nie, nie. Tu w tej książce jest to tak napisane, że ja z każdą stroną wierzyłem w coraz bardziej wykreowany świat. Wierzyłem w postać Jakuba Szeli, wierzyłem w Malwę, tą cudowną kobietę, no, o której on marzy. Wierzyłem w te wszystkie niesamowite postaci, które się pojawiają na łamach tej książki. Książka naprawdę z tych nieodkładalnych. Na pewno trafi do topki mojego roku. Jestem bardzo ciekaw innych książek tego autora. Z wielką, z wielką chęcią przeczytam. Tam jest chyba seria Aglia, czy coś takiego. Muszę spojrzeć. Podobno teraz wychodzi kolejna część, kolejny tom, trzeci, czwarty, nie wiem, trzeci chyba. Jak widzicie, tych 5 książek, trzech polskich autorów, dwóch autorów, co prawda tu jest Konga, ale napisana po francusku, była w oryginale, więc francusku od dwóch autorów francuskojęzycznych, więc taki polsko-francuski miałem to lato. Wszystkie te książki Wam polecam, jeśli przeczytaliście i Wam się podobały, albo może nie zgadzacie się z moją opinią, że one są warte lektury, dajcie znać koniecznie w komentarzach. I co? Zobaczymy się w kolejnym filmiku. Dzięki wielkie, że nadal tu jesteście, że zaglądacie, że komentujecie, że piszecie, że ktoś czasem zajrzy na jakiś archiwalny, starszy filmik. To bardzo, to bardzo miłe. I co? Trzymajcie kciuki, żebym wytrwał w swoim postanowieniu bardziej systematycznego nagrywania na ten kanał. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!